To skandal. Według ogólnopolskiego badania wynagrodzeń ze stycznia 2021 roku mediana zarobków dietetyka wynosi 2351 zł netto. Tymczasem nadwaga i otyłość staje się coraz większym problemem. Wiele dietetyków ma ten sam dylemat: pracować na własną rękę czy szukać zatrudnienia u kogoś. Pracując na markę i marzenia innej osoby zarobisz około 4-5 tysięcy złotych miesięcznie. Nie martwisz się o marketing czy koszta, jest wygodnie. Sama kiedyś tak pracowałam. Jednak wymarzonego życia za to nie zbudowałam. W takim razie może rozwijanie swojego biznesu w internecie. Powiem otwarcie, jest to bardzo ciężka, ale po stokroć warta droga. Czeka Cię ogrom wyzwań. Od rozwijania swoich mediów społecznościowych, montaż wideo, po tworzenie swojej listy mailingowej, aż w końcu po tworzenie produktów cyfrowych, e-booków i lub kursów. To długi proces, ale Twoje przychody prędzej czy później przekroczą Twoje najśmielsze oczekiwania. Nasz zawód daje realną wartość i pomoc. Nie obniżaj swoich standardów i marzeń.